Cześć, marka Prologic na sezon dwa tysiące siedemnasty szykuje wiele nowości. Dzisiaj chciałbym zaprezentować Wam jedno z nich, a jest to nowa seria wędzisk Quasar K jeden. Prace nad nowymi wędziskami trwały ponad dwa lata, ale chcieliśmy je dopracować w każdym detalu. Dzisiaj z dumą możemy Wam zaprezentować wędki, które sprawdzą się w każdych warunkach. Wędziska Prologic Quasar K jeden zostały wykonane z wysokomodułowego węgla czterdzieści sześć ton. Dolnik został wzmocniony tkanym włóknem węglowym K jeden. Natomiast cała struktura wędki, cały węgiel został tutaj ułożony krzyżowo. Dzięki temu te wędziska mają jeszcze większą moc, które zapewnią nam bardzo dalekie rzuty. Niebagatelną rolę w nowych wędziskach Quasar K jeden odgrywają przelotki. Przelotki R S są czterdzieści procent lżejsze od tradycyjnych przelotek S I C. Co je wyróżnia? Omotki zostały wykonane z węgla. Porcelanka z tlenku krzemu. Dzięki temu podczas rzutów nie stawia oporu. Do tego pierścienie przelotek wykonane są z wysokiej jakości lekkiej stali nierdzewnej. Charakteru nowym wędziskom Prologic K jeden Quasar dodaje również uchwyt do kołowrotka. Zastosowaliśmy tutaj oryginalny amerykański uchwyt Alps, niezwykle mocny i wytrzymały. Dodatkowo wydłużyliśmy spigot, czyli łą-, łączenie dwóch elementów. Wędziska Prologic Quasar K jeden charakteryzują się progresywną akcją. Szczególnie mam tu na myśli dwa modele o długości trzy osiemdziesiąt cztery i ciężarze wyrzutowym trzy pięćdziesiąt L B S oraz trzy dziewięćdziesiąt metry, trzy siedemdziesiąt pięć L B S. Są to typowo wędki do dalekich rzutów, ale nie zapomi-, nie zapominamy również o wędziskach typowo do wywózki. Dlatego wśród wędek Quasar K jeden mamy model trzymetrowy o ugięciu trzy dwadzieścia pięć L B S. Dodatkowo występują w, w tej serii jeszcze dwa modele wędzisk trzy sześćdziesiąt dwa siedemdziesiąt pięć L B S i trzy sześćdziesiąt trzy dwadzieścia pięć L B S. Pro-, Prologic Quasar K jeden to najwyższa jakość wśród wędek karpiowych.